Siemano, z tej strony Agro Pioter. Dzisiaj, dzisiaj vlogas, obejście pola. Już tutaj mamy zasiane lucernę i jęczmień. No, może nie, o. Już tutaj jęczmień wschodzi. I ten z, jęcz, z jęczmieniem wsiew, lucernę z jęczmieniem żeśmy zasiali. Już tutaj ładnie wschodzi. O, może pokażę bliżej. O. Właśnie <clears throat> też yy, ostatnio jak z kraglowania wstawiałem, to mówię właśnie nagram pół vloga jakiegoś. Mówię, jak nie ten, nie. No. I ogólnie może jeszcze kiedy tak nie ten lucerna z jęczmieniem już tutaj zasialiśmy. Już, no tutaj jęczmień już ładnie wschodzi. Co nie? Później, o, może nie będzie tutaj tak widać. Właśnie też tutaj właśnie sialiśmy ostatnimi czasy lucernę. O, tutaj już lucerna ładnie wschodzi. <clears throat> Jęczmień ładnie. Wszystko tutaj już też druga łąka jest. Też już lucerna ładnie rośnie właśnie. Tutaj, o, pokażę bliżej do kamery. O, tutaj też już ładnie lucerna rośnie i trawa. No tutaj też będzie testowany nowy nabytek właśnie, nie? Już tylko, by, tylko będzie trzeba wy, wyzbierać kamienie, żeby nic się nie uszkodzić, nie? Właśnie tutaj i tak też nie ten, nie? <clears throat> No. I właśnie, mo nie, cie, cieka, ciekawe jeszcze do, no, jeszcze tutaj już i tak ładnie rośnie lucerna. Oj. Tutaj o, nie? No właśnie, zasialiśmy <clears throat> tutaj tą lucernę, to już będzie ugór na przyszły rok. Ale jęczmień nie, nie wiemy, czy będzie młócić, czy na w kiszonkę, czy w zielonkę, nie? W sumie nie wiem, nie wiadomo jeszcze. Nie. O. I to tak jest, nie? Właśnie cieka ciekawe jak będzie ten, bo lucerna już tutaj ładnie wschodzi, jęczmień. No już ugór będzie na przyszły rok, nie?
Więc no. Jeżeli Ci się film spodobał, zostaw suba, łapkę w górę oraz komentarz. Siema, trzymajcie się, na razie. Cześć.